Jestem Maja i witam Was na kanale Czytaj z Majką. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem marca i muszę przyznać, że ten miesiąc był naprawdę bardzo udany. Odkryłam kilka nowych perełek, o których zaraz Wam opowiem. W marcu udało mi się przeczytać osiem książek oraz wysłuchać jednego audiobooka. Także bez zbędnego przedłużania już zaczynajmy. Pierwszą książką, jaką przeczytałam w marcu, był Ocean na końcu drogi Neila Gaimana. I ja się zakochałam w tej książce na zabój po prostu. Ten świat, który został tutaj wykreowany, jest naprawdę magiczny i taki lekko przerażający, jednak naprawdę jest wszystko utrzymane tak no, na bardzo dobrym poziomie moim zdaniem. Na pewno sięgnę po inne książki tego autora, bo bardzo mi się po prostu spodobał styl pisania. Uważam, że jest to również książka, którą mogą przeczytać młodsi czytelnicy, ponieważ sam nasz główny bohater ma tutaj siedem lat. Jednak niektóre fragmenty mogą przestraszyć, aczkolwiek e, uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna książka, żeby zachęcić właśnie takiego młodszego czytelnika do przygody z czytaniem. Ja tą książkę bodajże oceniłam pięć na pięć na Goodreads i nie zmienię tej oceny, jednak rozumiem, jak komuś może się to nie podobać, bo nie każdy lubi takie klimaty i po prostu jakby taki świat, bo tutaj nawet nie bardzo było wiadomo, jaki to jest świat, tak jak na przykład jest Harry Potter i tam mamy po prostu jakby Hogwart i tak dalej, ta magia. Tak tutaj ten świat był taki połączony i za bardzo nie było wiadomo jakby, co tutaj się dzieje. Yy, aczkolwiek naprawdę, naprawdę Wam ją polecam. Kolejnymi dwiema pozycjami było to zakończenie serii Czerwonej Królowej. I może tak szybko powiem, o czym y, Czerwona Królowa jest. Y, opowiada o losie Mare Barrow, która żyje w świecie, gdzie ludzie są podzieleni na y, rasy krwi. Y, srebrna oznacza szlachtę, władzę i bogactwo, natomiast czerwona oznacza biedę i po prostu slumsy. I właśnie nasza główna bohaterka, jak się okazuje, jest, ma coś jednak z tej srebrnej krwi. Żyje całe życie w przekonaniu, że właśnie jest ta gorsza, że jest e, czerwona, natomiast potem się okazuje, że ma jakąś też moc, którą zazwyczaj mają srebrni. Więcej Wam tutaj nie będę mówiła, bo nie chcę Wam zdradzać fabuły. Jeżeli jesteście ciekawi, to po prostu przeczytajcie, bo naprawdę Czerwona Królowa bardzo mi się podobała i przyjemnie mi się ją czytało. Natomiast y, druga część mi się nie podobała. Y, Królewska Klatka, czyli trzecia część, y, bardzo mi się podobała. Naprawdę szybko mi się ją czytało i przyjemnie. Y, generalnie cała akcja naprawdę moim zdaniem świetna.
Szybko się wszystko, jakby sam pomysł na tą część po prostu mi się podobał. Jednak moim zdaniem autorka mogłaby się zmieścić w trzech częściach, ponieważ ta część mnie tak wynudziła, naprawdę, bardzo mnie wynudziła. Trzy czwarte książki ja po prostu miałam ochotę skończyć czytać. Jednak później już akcja się rozerwała i e, końcówka była też w miarę spoko, więc oceniam ją tak dwa i pół na pięć albo trzy na pięć. Jeszcze do końca nie wiem, ale tutaj się waham właśnie za tą jakby drugą połowę końcówkę tej książki. Całą serię oceniam na trzy i pół gwiazdki. Miałam nadzieję, że będzie ona trochę lepsza, aczkolwiek no też nie była zła. Mogę Wam ją polecić, jeżeli ktoś ma właśnie ochotę tak się rozerwać i przenieść do takiego magicznego świata. Następnie mam tutaj Dzieje Tristana i Izoldy i co ja mogę powiedzieć o tej książce? No nie podobała mi się, nudziłam się bardzo, jakby ja wiem, że to nie jest nic wymagającego, jednak yy, no po prostu nie będę tutaj się za dużo rozwodziła, bo to nie ma sensu, po prostu mi się nie podobała, oceniłam ją chyba na dwie gwiazdki na GOODREADS, albo nawet dwie i pół. Momenty miała spoko, jednak całą książkę oceniam słabo, po prostu się wynudziłam i jakby no, no nie przypadła mi do gustu. Kolejną książką jest The Poet X Elizabeth Acevedo i jest to moja kolejna nowa perełka. I może tak też w skrócie opowiem. E, tutaj główną naszą bohaterką jest Xiomara, która zaczyna dojrzewać, nabiera kształtów, przez co jest wyśmiewana przez chłopców e, w szkole swojej. Jej mama jest bardzo, bardzo wierząca i tak aż do przesady, tak naprawdę skrajnie. I narzuca tą wiarę bardzo Xiomarze. I też mamie się nie podoba na przykład to, że właśnie jakby rośnie to zainteresowanie wokół niej przez chłopców. Mm, tutaj Xiomara też poznaje jednego chłopaka i to mamie też się bardzo, bardzo nie podoba. I jakby Xiomara te wszystkie swoje żale i frustracje, złości, smutki wylewa właśnie na papier w formie takiej poezji. I właśnie ta książka jest pisana w takiej formie, jak tutaj możecie zobaczyć. I przyznam Wam się szczerze, że ta forma bardzo mi się spodobała. Właśnie jakby jak na pierwszy raz to mogę Wam ją polecić, jeżeli chcecie mieć właśnie spotkanie z językiem angielskim, bo bardzo prosto się to czytało i przyjemnie. I też jakby jeżeli czegoś na przykład ja nie rozumiałam, to wpisywałam sobie pojedyncze słówko w translator i jakby łatwiej mi się to czytało, niż jakbym czytała taki ciąg opo- opowieści. No chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Mm, I tak, więc jakby ja Wam mogę ją szczerze polecić. Denerwowała mnie bardzo, bardzo, bardzo tutaj ta mama, ale jakby no mm, ta postać została tak wykreowana, jakby taki był zamiar, więc to nie tak jak na przykład w Czerwonej Królowej w drugiej części, że po prostu jakby bohaterka mnie tak skrajnie irytowała, tylko tutaj jakby to było zamierzone, więc yy, Spodziewałam się tego, więc mogę Wam ją szczerze polecić na sam początek, albo po prostu jeżeli kogoś zainteresowała, bo jest naprawdę piękna i wzruszająca. Następnie mam tutaj y, kolejną perełkę, czyli Syrenę i panią Hancock i tutaj nie będę kaleczyła imienia i nazwiska autora, także wybaczcie. I ta książka u mnie stała już od swojej chyba daty premiery, bo kupiłam ją bardzo szybko po premierze albo nawet w dniu premiery. I y, ja tak nie mogłam się za nią zabrać, zawsze ją odkładałam na bok. Natomiast w marcu się zmobilizowałam i przeczytałam. I nie żałuję, bo naprawdę była to piękna i wzruszająca historia. Y, tutaj naszym właśnie głównym bohaterem jest pan Hancock, który y, wypuszcza swoje statki i y, one bardzo długo nie wracają, aż w końcu wracają. Natomiast nie mają tak jak zawsze jakiegoś nabytku czy coś takiego, tylko tym razem przywożą syrenę. No i jakby cała książka się opiera na tym. Więc nie będę Wam tutaj więcej mówiła, bo zdradziłabym dalszą część fabuły, a to nie o to chodzi. I ta książka jest prześlicznie wydana, naprawdę. Nie dość, że ma tutaj wszędzie jakieś zdobienia złote i tak dalej. Ten bok też jest przepiękny. To jeszcze jakby pod obwolutą jest tak pięknie niebieska. I ten bok ma też złoty. Także naprawdę jest cudownie wydana. E, I co? Ja tą książkę też oceniłam pięć na pięć na GOODREADS, bo mogę ją Wam szczerze polecić. Naprawdę myślę, że się nie zawiedziecie, jeżeli mm, lubicie, bo to jest troszeczkę taki jakby klasyk, tylko tych czasów. I jest on też napisany w takim języku, więc jakby to mi się bardzo spodobało, bo y, ja pomimo, że nie czytam klasyków, znaczy chciałabym zacząć, ale jeszcze nie miałam okazji prócz Małych Kobietek. U mnie Duma i Uprzedzenie też stoi już chyba od dwóch lat i czeka, aż ją przeczytam, więc może ją niedługo jakoś się zabiorę za to. Natomiast bardzo mi się podoba ten styl pisania i naprawdę mogę ją Wam śmiało polecić. Kolejną książką, jaką przeczytałam, była Catwoman Sary J. Maas. I ja do tej jakby książki nie miałam, podchodziłam bez żadnych oczekiwań. Wiedziałam, że to będzie po prostu coś takiego luźnego i relaksującego. I przyznam Wam się szczerze, że bardzo mi się spodobał ten klimat Gotham City. I ja y, też jakby nie patrzyłam za bardzo, kto to napisał, ponieważ tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, ja bardzo lubię Sarah J. Maas, jednak tutaj nie chciałam się tym sugerować, bo nie wiedziałam, jak to będzie za bardzo z tą książką. Aczkolwiek nie zawiodłam się. Bardzo mi się podobała naprawdę taka luźna i przyjemna historia, taka po prostu, żeby trochę odskoczyć, że tak powiem, od jakichś trudnych książek. Więc jeżeli jakby zastanawiacie się, czy ją sobie kupić i przeczytać, to myślę, że jest to naprawdę fajna książka, tylko jeżeli podejdziecie tak samo jak ja, czyli bez większych oczekiwań po prostu. Bo jakby, no wiadomo, to nie jest nic trudnego i wymagającego, więc no po prostu trzeba podejść tutaj tak na luzie. Ostatnią już książką, którą przeczytałam, yy, był Słowik Kristin Hannah.
I co to była za książka? Naprawdę była, Słowik jest moim zdaniem bardzo wartościowy, piękny, wzruszający, ale też pełny bólu i cierpienia, ponieważ akcja dzieje się tutaj podczas drugiej wojny światowej. Mamy tutaj dwie główne bohaterki, Vianne i Isabel. To są siostry, które mają inne y, poglądy na świat oraz też y, inne charaktery, bardzo różne charaktery. Isabel jest y, buntownicza, lekkomyślna, natomiast Vianne jest y, odpowiedzialna, dojrzała i one mają ten sam cel, czyli po prostu przetrwać. I nasza Isabel bardzo chce walczyć podczas wojny, jakoś pomagać, więc wstępuje do ruchu oporu. No i tutaj Wam więcej nie będę mówiła, ponieważ jakby nie chcę też zdradzać właśnie więcej fabuły, natomiast mogę Wam ją serdecznie naprawdę polecić. Uważam, że jest to książka dla każdego, w sensie jakby każdy powinien ją przeczytać. Oczywiście może osoby, które są trochę starsze, chociaż w sumie nie było tutaj jakichś y, brutalnych ani dramatycznych y, momentów, no oprócz tego, że jakby sama wojna jest brutalna i okrutna. Natomiast ogólnie całość, moim zdaniem, naprawdę książka piękna. Yy, autorka ma wielki potencjał, pięknie pisze, każde zdanie tutaj było wyjątkowe i ja po yy, wielkiej samotności wiedziałam, że pokocham tą autorkę i kupiłam Słowika oraz Zimowy Ogród. Zimowy Ogród teraz czytam, więc może więcej Wam powiem w innym filmiku. Natomiast Słowik yy, przeczytałam i bardzo, bardzo Wam ją polecam. I teraz opowiem Wam o audiobooku, który wysłuchałam w ramach akcji Empiku, który ma sześćdziesiąt dni za darmo na Empik Premium. I właśnie ja skorzystałam z tej akcji i wysłuchałam rzeczy, których nie wyrzuciłem, Marcina Wicha. Yy, przyznam Wam się szczerze, że ja tą książkę chciałam sobie kupić bardzo, bardzo dawno temu. I za każdym razem yy, ją tak odkładałam i jak miałam ją już w koszyku na jakiejś stronie, to ją odkładałam i zamieniałam ją z inną, na którą miałam teraz ochotę. I ja nie pamiętałam za bardzo yy, jakby o czym ta książka była, chociaż no jakby można się domyślić po tytule. I uważam, że jest to naprawdę piękna historia, piękna książka. Wiem, że tutaj dzisiaj się powtarzam, że wszystkie te historie są piękne i te książki są cudowne, natomiast ja naprawdę odkryłam bardzo dużo nowych perełek w marcu i ja sama jestem zdziwiona, bo nigdy aż tak dużo fajnych książek i pięknych nie przeczytałam. I ta książka opowiada po prostu o stracie, o tęsknocie, o śmierci, o miłości. Mm, uważam, że jest to naprawdę fenomenalna książka, bardzo Wam ją polecam i żałuję, że nie kupiłam wcześniej jej i że słuchałam ją w audiobooku, bo myślę, że bardziej bym przeżywała nawet gdybym właśnie ją czytała, więc może po prostu kiedyś kupię sobie właśnie w formie mm, papierowej i odświeżę, bo no, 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 brak słów. Cudowne, cudowne. Także to by były wszystkie książki, które przeczytałam w marcu. Możecie w komentarzach się podzielić ze mną, jakie Wy przeczytaliście i czy odkryliście, tak jak ja, jakieś nowe perełki. Yy, Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę oraz mnie zasubskrybować i zostać tutaj ze mną na dłużej. Także to już koniec i ja się z Wami żegnam. Pa! Tutaj każde zdanie było, jak to się na to mówi? Wyjątkowe.